Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Z tej strony oczywiście Damian Chen i jesteśmy w Chinach Południowych. Samochód właśnie oddałem do myjni, ponieważ jutro jadę do wielkiego miasta, także wypada wyglądać. Wybieram się do Shenzhen i w związku z tym również idę teraz zrobić Heswan. Co to jest Heswan? Heswan to jest po chińsku test covidowy, wymaz, taki tutaj wymaz z gardła. Pytaliście mnie wielokrotnie, Damian, co z tym covidem? Nagraj następny odcinek o covidzie. Nie wiem, jakoś nie miałem ochoty dalej drążyć ten temat. Mam wrażenie, że wszystko mniej więcej stanęło, tak mniej więcej, mówię, bo tam jakieś drobne zmiany są, ale mniej więcej stanęło w miejscu. No, przede mną jest kałuża. No właśnie. Dzięki. <laughs> Przechodzimy. Tylko że się tu nie pośliznął, bo coś mi śmierdzi na tej wodzie. Mniej więcej stanęliśmy w miejscu. Chiny dalej siedzą w COVID. I nic nie zapowiada, aby w najbliższym czasie to się zmieniło. Wydaje mi się, że jak tak jeszcze parę miesięcy wstecz zdarzało się, że ktoś tam ze znajomych mówił, no mnie to się wydaje, że chyba za jakieś pół roku, za rok czy za 2 lata to już będzie po covidzie i życie wróci do normy. Dzisiaj jestem więcej jak pewny, że nie znajdę nikogo, kto by sobie pozwolił na tego typu wróżby. COVID w Chinach zostaje z nami jeszcze na wiele, wiele lat. Także jutro, proszę Państwa, wybieram się do Shenzhen dać sobie w szyję, spotkać się, są dwie okazje, jedna w sobotę i druga w niedzielę, aby spotkać się z dobrymi znajomymi, z rodakami. I co? No nie wpuszczą mnie do miasta. Nie wpuszczą mnie do miasta bez testu. Słyszałem, że na bramkach teraz zjazdowych z autostrady sprawdzają kod zdrowia, sprawdzają, czy osoba wjeżdżająca ma wykonany test covidowy. Coraz częściej słyszę od rodaków, ludziska się śmieją. Nie wiem, kto to wymyślił. Coś mi się wydaje, że chyba ktoś tutaj z najbliższego naszego grona znajomych. Pytają się, czy przyjęliście dzisiaj, czy przyjąłeś, przyjęłaś komunię świętą. Bo to tak niestety wygląda, że ludzie stoją w kolejce, klękają tam później przy tym okienku, no tak wypinają się niektórzy, inni kucają, właśnie jakby klękali. Otwierają usta, mają ten wymaz zrobiony, na skutek którego w systemie doznają oczyszczenia. Wybierając się na test, należy pokazać pracownikowi, o tutaj siedzi jeden, pokazać jemu kod zdrowia.
Następnie zeskanować telefonem kod do Hesłanów, czyli do testów covidowych. O, jakaś nowość, wprowadzili kamerę. Pokażę Wam. Która identyfikuje, skanuje twarz, identyfikuje ludzi. A nie się głociu. 我应该不扫脸是吧？还是我也要扫一下？里面扫，好的。Okazuje się, że ja tej maszyny nie używam. Być może nie jest skonfigurowana na obcokrajowców. W trakcie wymazu skanują jeszcze wasz kod hesłanowy, aby sprawdzić tożsamość. Tak to wygląda.
第16 位登记完成，请前往采样。
Hala? Ojej. Amen. Musiałem na chwilę wyłączyć, proszę Państwa, nie chciałem pokazywać Wam, jak charczę do kosza. Usiadłem na chwilkę przy jednym sklepie spożywczym, zaraz jakąś wodę sobie kupię. Tu jest sklepik, akurat jest jakiś stolik, krzesełka przed sklepem. Pluję po tych testach, dlatego że nie wiem, co oni tam pozmieniali w składzie, ale strasznie gorzki ostatnio jak chińska medycyna. Teoretycznie w takim małym mieście jak moje Zhongshan, które ma tutaj zaledwie 3 miliony ludzi, te testy nie są wymagane. Ale co z tego, że u nas tutaj w Zhongshan życie jest jako tako w miarę normalne, skoro w tym tygodniu, w środę, wykonałem jeden test, dlatego że w czwartek jechałem na audyt do kantonu, 2 godziny jazdy samochodem stąd, do fabryki w kantonie, w której jest poważna sytuacja pandemiczna i wymagali okazania wyniku testu covidowego. W czwartek po powrocie z tej fabryki zrobiłem ponownie test, dlatego że dzisiaj w piątek zabieramy młodego do lekarza, a w szpitalu wymagają okazania wyniku testu. No i dzisiaj jest piątek, ponownie test covidowy, dlatego że jutro jadę do Shenzhen. 3, to już 3 w tym tygodniu. Liczcie dalej. A dzisiaj, proszę Państwa, jestem w Shenzhen i mam okazję spotkać się z mieszkańcami Shenzhen, których już poznaliście na tym kanale. Izabela i Maurycy, przywitajcie się.
Dobry wieczór.
Dzień dobry. Dzień dobry wieczór.
I oczywiście idziemy na Hesłan, ponieważ jutro jest niedziela, a w niedzielę w Shenzhen jest Polish Picnic, impreza promująca Polskę i polski biznes, na którą bez Hesłana nie wyjdziecie. Korzystając z okazji pomyślałem, że zapytam mieszkańców Shenzhen, jak wygląda ich życie na przestrzeni ostatnich paru miesięcy. Oczywiście mam tutaj na myśli pandemię. Zacznijmy od Ciebie, Izabelo.
Jak wygląda wejście do Ciebie do mieszkania na osiedle? Może powiedz, zdradź tutaj widzom, jak wygląda życie teraz w szkole, Twoja praca. Jak wyglądał pierwszy dzień w nowej szkole?
Pierwszy dzień w mojej szkole obchodziłam we własnym salonie, w mieszkaniu. Czyli 1 września przywitałam uroczyście uczniów za pośrednictwem komputera, ponieważ 31 sierpnia otrzymaliśmy nagle informację późnym popołudniem, że jednak nie rozpoczynamy zajęć w szkole, tylko czekamy na oficjalną decyzję rządu, kiedy będziemy do szkoły mogli wrócić.
Mhm.
Natomiast życie jest bardzo ustrukturalizowane, tak, bezpieczne. Codziennie musimy mieć kod, maseczka przy wejściu, łącznie z tym, że ochroniarz ma prawo nas nie wpuścić na osiedle, jeżeli wchodzimy bez maseczki. Przez jakiś czas kontrolowano również nas przy wyjściu z osiedla, czy mamy uroczyście założoną maseczkę. Natomiast dzień w szkole obecnie, już teraz, ma stały punkt programu, jakim jest wykonanie Hesłana przez służby delegowane do naszej szkoły. I bez kodu codziennie sprawdzanego przy wejściu również maseczki nas po prostu nie wpuszczą do szkoły.
Dobrze, ale te testy to robicie w szkole czy na zewnątrz, tak jak my dzisiaj?
Robimy w szkole, natomiast w sobotę i w niedzielę jesteśmy zobligowani do wykonania testu w miejscu zamieszkania.
No to przede wszystkim bezpieczeństwo.
Przede wszystkim bezpieczeństwo. Testy odbywają się między godziną 9 a 11 i bardzo często w środku lekcji dostaję informację, że proszę Państwa, Hesłan, dzieciom wypadają długopisy z ręki i po prostu biegną na test.
Fantastycznie. Dobrze, przejdźmy teraz do Maurycego, ale odwrócimy się, ponieważ nastała ciemność, a tutaj mamy lampę, która nam bardzo, widzę, pomaga ładnie. Maurycy, pracujesz w najlepszej uczelni, chciałem powiedzieć w Pekinie, w Chinach. Rozwijasz nowe technologie dla Chińczyków w labie, masz dwóch cudownych synów, wspaniałą rodzinę. Powiedz mi, jak wygląda teraz, przez ostatnie te parę miesięcy, twój dzień na co dzień w Shenzhen? Czy czujesz się bezpiecznie?
Każdy dzień jest super i czuję się bezpiecznie. Z dnia na dzień czuję się coraz bardziej bezpiecznie. A o co konkretnie chodzi?
Jak wygląda twój dzień?
No, mój dzień wygląda jak co dzień. Wstaję rano. Za 15 szósta. Latem to już prawie widno.
Sprawdzam, czy mam zielony kod. Jak mam, to mogę wyjść. Zazwyczaj mam, więc jest dobrze. Otwieram zamek biometryczny, zabieram graty, idę na trening. Otwieram drzwi do windy, która jest sterylizowana. Wychodzę z budynku na skaner twarzy. Drzwi mnie zazwyczaj wypuszczają, więc nie muszę nikogo budzić. Idę na trening, wracam z treningu, otwieram drzwi na skaner twarzy, który bada temperaturę i czy ja to ja. Wchodzę do świeżo wysterylizowanej windy, budzę dzieci, zawożę do szkoły. Zawożąc do szkoły, mijam dwie bramki biometryczne i trzech strażników, którzy dbają o to, żeby było bezpiecznie.
No tak, bo to nie jest tak, że masz same bramki, tak? Tam człowiek jeszcze, maszyna może być omylna, człowiek jeszcze to musi sprawdzić.
Tak, a problem jest taki, że systemy rejestracji obcokrajowców mają notoryczne błędy i co chwilę się wieszają, więc zazwyczaj trzeba przejść przez weryfikację manualną, gdzie człowiek, który w życiu nie widział łacińskich znaków, musi znaleźć na liście 100 innych ludzi te łacińskie znaki, których w życiu nie widział i stara się je dopasować do tego, co widzi na twojej karcie. I to zwykle mu trochę zajmuje. Dzieci są zazwyczaj odstawione do szkoły, to jest blisko, wygodnie, tam już bez większych problemów, jeśli chodzi o skanowanie. Potem człowiek musi wrócić na kampus, więc ta sama procedura. Potem już tylko do biura.
Czyli nie ma...
Kamera biometryczna,
Mhm.
badanie temperatury, wejście do biura, drugi zamek biometryczny i w sumie już można pracować, więc jest coraz lepiej.
Nie no, w porządku. Czyli rozumiem, że testów nie musicie wykonywać, tak?
Nie, no musimy testy wykonywać dziennie, żeby było bezpiecznie, bo bezpieczeństwo jest bardzo ważne.
Mhm.
Ja powinien co najmniej 76 razy powtórzyć bezpieczeństwo w tym krótkim wywiadzie, wtedy będziemy wiedzieli, że naprawdę jest bezpiecznie.
I
Nie, oczywiście jest potem wieczorny test co godziny 16 do 21, można sobie przyjść i się w miarę potrzeb wymazać. Po to, żeby mieć rano zielony kod, że jak człowiek wstanie, to żeby go bramka mogła wypuścić na trening.
bardzo Ci dziękuję. W takim razie oddawaj mikrofon.
Ależ oczywiście.
Zasuwamy na test. No bo Cię nie wpuszczą do domu, tak?
No tak, mój się kończy o 23, więc chyba czas zrobić test, bo inaczej do domu nie wejdę.
No okej. Dziękujemy za uwagę. Myślę, że do zobaczenia jeszcze na Polish Picnic.
Jasne, oczywiście.
Wpadacie.
Tak, będziemy. Tylko musimy mieć test.
No to do juterka.